Powiem, jeśli chodzi o blok i atak, to jestem naprawdę bardzo zadowolony. A zdenerwowany jestem, że zrobiłem dużo takich prostych błędów, które też zdecydowały w tym meczu no, na korzyść przeciwnika. No niestety muszę jeszcze się przyłożyć, troszeczkę zwrócić uwagi na to, na przyjmowanie skrótów <laughs> i jakieś takie proste piłki, no ale ogólnie jestem zadowolony, cieszę się, że wygraliśmy. Wiedzieliśmy, że ta drużyna bardzo mocno zagrywa i byliśmy gotowi na to, żeby, żeby przyjmować te piłki. Udało się to wykonać, zagraliśmy bardzo dobrze w tym elemencie i, no i po prostu jestem dumny z, z chłopaków, że udało się wygrać, w końcu przełamanie, ciężki, ciężki zespół do grania i mam nadzieję, że będziemy to utrzymywać cały czas. No zaczęli dobrze grać, nie zaczęli, bo początkowo popełniali dużo błędów na zagrywce, nam się grało dużo lepiej. W pewnym momencie, jak popełniali dużo błędów, to przebijali piłkę na drugą stronę, my mogliśmy się bawić, a gdy oni zaczęli wywierać presję na nas, to, to zaczęło się troszeczkę ciężej. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to drużyna, która bardzo dobrze zagrywa, bardzo regularnie i, i w tym trzecim secie no, pokazała to, że potrafi zagrywać.